Cześć! Witam Cię w filmie dotyczącym autoterapii Twojego przeciążonego kolana. Do tych ćwiczeń będzie Ci potrzebny wałek lub coś okrągłego, butelka albo po prostu wałek do ciasta i jeżeli masz, krótka guma. Jeżeli nie masz gumy, spokojnie też sobie poradzisz. Od razu powiem, ćwiczenia, które robimy razem na tym filmie, są pewnym standardowym zestawem, który przygotowałam na podstawie doświadczenia z moimi pacjentami. Jeżeli nie będą dla Ciebie skuteczne, po prostu może to oznaczać, że Twój problem leży gdzieś indziej i trzeba go indywidualnie skonsultować z fizjoterapeutą lub trenerem. Ale najpierw spróbujmy. Zacznijmy. W pierwszej kolejności weźmiemy roller i przez położenie się na przodzie, tak żeby jedna noga była na rollerze, będziemy sobie pracować góra-dół na środkowej części uda. Będą takie miejsca, które będą bardziej bolesne niż inne i na nich się za chwilkę zatrzymamy, ale najpierw poproszę Cię, żeby rolować się przez 30 sekund góra-dół. Możesz się wspomagać stopą, staraj się nie obciążać nadgarstków. Jak zjedziesz, możesz się poprawić. A teraz znajdź najbardziej bolące miejsce, zatrzymaj się na nim i 5 razy uginasz i prostujesz nogę. Super. I teraz, jak mamy już środek, przechodzimy na całkiem przyśrodkową część uda, czyli musimy otworzyć, zrotować biodro i tak samo popracujemy 30 sekund góra-dół. Co ważne? Ważne, żeby robić to powoli. Nie chcemy tutaj mięśnia bardzo rozgrzać, chcemy go raczej rozluźnić. I jeszcze chwilka. No i tak samo szukamy sobie teraz miejsca, które czujesz bardziej niż inne i uginamy, prostujemy. 5 razy.
Możesz teraz poczuć, jak uruchamia się pośladek. To jest całkiem ok. No i pięknie. Przejdziemy sobie teraz na zewnętrzną część uda. Ja położę się tak, żeby było mnie lepiej widać. Tutaj jest troszkę trudniejsza ta technika. Spróbuj się wspomóc drugą nogą i staraj się dotrzeć do samego kolana. U mnie to jest najbardziej bolesna część. I jeszcze 10 sekund. To nie jest super łatwe, ale działa. No i teraz, jak znajdziesz sobie miejsce, które boli bardziej niż inne, zostań na tym miejscu i spróbuj poruszać się do środka, na zewnątrz. Jeszcze dwa. Ostatni. I przejdziemy na drugą stronę. Teraz zrobię wersję troszkę łatwiejszą dla osób, którym trudniej jest utrzymać się na rękach. Osoby, które potrafią utrzymać się na rękach, robią to samo na drugą nogę, tylko w pierwszej wersji. Dla osób, którym trudniej utrzymać się na rękach, można się położyć i w takich mniejszych ruchach rolować, przenieść się troszkę dalej i tak samo, czyli zostajemy kilka razy w tym samym miejscu. Jeszcze łatwiejsza wersja będzie taka, że siadamy i po prostu przejeżdżamy wałkiem lub wałkiem do ciasta w tym konkretnym miejscu. Dobrze, a teraz już w swojej wersji szukamy miejsca, które boli bardziej niż inne i uginamy, prostujemy nogę 5 razy. Super. I przechodzimy sobie na stronę przyśrodkową. Ja znowu się położę, żeby ułatwić osobom, które nie potrafią jeszcze utrzymać się na dłoniach. No i tutaj też różni się to tym, że po prostu musimy być kilka razy w różnych miejscach, potem przesunąć roller, przejść wyżej i się tak samo wyrolować. I jeszcze 10 sekund.
4, 3, 2. No i leżąc szukamy miejsca, które boli bardziej niż inne. Dociskamy, puszczamy. I super. No i przechodzimy sobie na tą boczną stronę. Tutaj jest to troszkę trudniejsze, wiemy. Staramy się to robić w oparciu z pomocą drugiej nogi. Ta noga może być lekko ugięta. Przypominam, że jest to prostsza wersja. Tutaj, jeżeli się nie chcemy opierać na rękach, trzeba wziąć sobie jakiegoś pufka i po prostu albo o kanapę, albo o pufka się oprzeć. I jeszcze 10. No i teraz poobracamy się trochę, tutaj można się podeprzeć kolankiem. Zwracamy biodro do środka i na zewnątrz. Pokażę Wam z drugiej strony, żebyście lepiej widzieli. Podpieramy się drugim kolankiem i tutaj można na łokciach też. Obracamy biodro do środka i na zewnątrz. Super. No i teraz, jak mamy zrolowane udo, czyli główne mięśnie, które mogą nam ten ból powodować, bo jeżeli mamy napięte udo, to mamy podciągniętą do góry rzepkę. No i cały staw nie jest w takim ustawieniu, w jakim powinien być naturalnie. Więc jeżeli mamy zrolowane to udo, możemy przejść dalej, czyli możemy popracować z biodrem. Jak wygląda praca z biodrem? Chciałabym, żebyśmy ją teraz zrobili razem. Klękamy na jedno kolanko. Rozkrok może być długi, nie musi być bardzo blisko siebie. I teraz chciałabym, żebyśmy ustawili miednicę. Wtedy już lekko powinno być odczuwalne rozciąganie tutaj w biodrze. I delikatnym ruchem kierujemy biodro w dół i wracamy. W dół i wracamy. Jeżeli nie umiesz zrobić tego ćwiczenia, dlatego że boli Cię kolano, jeżeli je opierasz, możesz podłożyć coś miękkiego, tak żeby tam było po prostu swobodniej. I jeszcze dwa.
1. I zmienimy nogę. W drugiej serii pokażę wersję faktycznie jeszcze łatwiejszą, która troszkę też nam w ten sposób będzie działać. Ale teraz zróbmy drugą nogę, ustawmy miednicę i idziemy. Hop. 3, 2, 1. No i super. Chwila przerwy. Możemy rozluźnić nogi. I teraz po tej przerwie zrobimy jeszcze jedną serię. Jeżeli potrafisz robić wersję w dole, robisz wersję w dole. Jeżeli nie potrafisz robić wersji w dole, bo z jakiegoś powodu odczuwasz kolano, czy odczuwasz dyskomfort, który nie jest rozciąganiem, to zrób ze mną wersję łatwiejszą, czyli wersję w stanie. Tak samo noga będzie z tyłu, ale jeżeli dasz radę, przyklej stopę, jeżeli nie, to zostań na palcach i tylko w tej pozycji lekko idziesz sobie, zamykasz biodro i je otwierasz. Hop. Zamykasz biodro i je otwierasz. Oczywiście jest to tylko wstępna wersja. Chcemy dojść do tej poprzedniej. Hop. I jeszcze. 3. Hop. 2. Hop. 1. Hop. No i zmień nogę. Osoby, które robią wersję na kolanko, będą robić teraz wersję ze mną na kolanko. I jedziemy dół. I jeszcze. 4, 3, 2 i 1. Super. Mamy troszkę zmobilizowane biodro. Możemy przejść do uruchamiania pośladów, ale zanim uruchomimy poślady, przejdziemy przez moje ulubione ćwiczenie na aktywację brzucha i ustawianie miednicy. Tak czy inaczej kładziemy się na plecach.
W leżeniu na plecach kładziemy sobie jedną rękę na żebra, drugą na miednicę. Bierzemy wdech, żeby wypełnić brzuch pomiędzy rękoma i z wydechem napinamy mięśnie brzucha. Jedziemy. Wdech. Jeszcze dwa. I super. Jak mamy już napięty brzuch i ustawioną miednicę, możemy uruchomić pośladki. W tym celu chciałabym, żebyśmy zachowali tą pozycję leżącą i przez napięcie pośladów unosimy biodra w górę. Czyli hop, góra, przytrzymaj. 3, 2, 1, dół. No i lecimy całą serię. Dopuszczalne w tym ćwiczeniu jest to, żeby czuć tył uda. Niedopuszczalne jest to, żeby czuć przód uda. Jeżeli czujesz przód uda, musisz wrócić do kroku pierwszego, czyli do rolowania. I rolować się tak długo, aż w końcu w tym ćwiczeniu poczujesz tył uda i poślad, a nie przód. I jeszcze 4, 3, 2 i 1. Super. I teraz weźmiemy taśmę. Kto ma taśmę? Kto nie ma, robi bez taśmy. Założymy ją nad kolana i powtórzymy to samo ćwiczenie, no tylko już z taśmą będzie troszkę trudniej. Czyli jeszcze chwila przerwy. W tym czasie opowiem Ci, dlaczego pośladek jest taki ważny. Jeżeli pośladek dobrze stabilizuje Ci biodro, dużo mniej muszą pracować zginacze biodra, czyli tutaj to wszystko, co mamy, przez co też są one mniej przeciążone, no i kolano też jest lepiej zabezpieczone. Jedziemy, druga seria. Napinam poślad i jadę. 10, 9, 8, 7, 6. I jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Super. Jeszcze mamy jedną serię w przerwie. Przyciągnij kolana, rozmasuj plecy. No i została nam jeszcze jedna seria, czyli znowu pamiętaj, tak jak przy oddechu, ustaw miednicę, no i 10 powtórzeń, lecimy w górę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Super. Jeżeli masz 3 serie, zdejmij taśmę lub jeżeli nie masz taśmy, po prostu usiądź i rozciągnij jeszcze łydkę, czyli załóż sobie palce za piętę drugiej nogi i delikatnie ciągnij w tamtą stronę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zmień stronę i tutaj tak samo delikatnie rozciągnij. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Zrobiliśmy sobie taki krótki zestaw ćwiczeń odciążających mięśnie, stabilizujące kolano. Teraz możesz wypróbować, poczuć, czy któreś z tych ćwiczeń na przykład nie pomaga Ci bardziej niż inne. Jeżeli pomaga Ci bardziej, powtarzaj je częściej, a jeżeli czujesz, że pomagają Ci wszystkie, odpalaj ten filmik nawet codziennie i ćwicz razem ze mną. No, to powodzenia!